Dzień dobry, z tej strony Muugi, a to jest kolejny odcinek z Gothic. Zagrajmy w Gothic edycja rozszerzona plus. Zostaliśmy bandytą, pora nas zaprowadzić do bandytów.
Witaj.
Drax. Chodźmy do obozu bandytów i za mną tylko uważaj na dziką zwierzynę. Tak, nareszcie mamy to, po paru odcinkach yy, zostałem bandytami. Ciekawe, jakie to będą zadania. Ja wam bardzo dziękuję za całą aktywność pod odcinkami i ale zauważyłem sobie taką statystykę, że ponad osiemdziesiąt procent, którzy oglądają filmy, nie subskrybują. Dlatego jeżeli wam się podoba taki format e, gameplayów, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. E, będę wrzucał regularnie. Mam też, e, jeżeli skończymy Gothica pierwszego, to następne w kolejce są Kroniki Myrtany. E, no i po Kronikach Myrtany jakiś modzik do dwójki. E, znaczy Kroniki Myrtany też jest modem do dwójki, ale jest jakby osobną grą. Mogę tak, ja, ja tak to odbieram, bo ilość pracy, która została wykonana w Kronikach Myrtany, jak dla mnie przynajmniej zasługuje na miano nawet już nie moda do dwójki, a osobnej gry. Tak, może, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, czy nie, napiszcie w komentarzu. Jeżeli wam ten pomysł się podoba, zostawcie też lajka. To jest tak wymuszenie trochę takiej aktywności, nie? Ale tak. No i jesteśmy, witaj w obozie bandytów. Pogadaj z Doylem i powiedz mu, że cię przysłałem. Wrócimy za twardą niedługo, pewnie Emanuel wkrótce przyniesie cię do nas po zapasy. Aha, weź sakwę z rudą Josha i daj ją Quentinowi. No więc tak, yy, zachęcam do zostawienia suba, jeżeli wam się seria podoba. Zachęcam do zostawienia lajka i komentarza, co sądzicie na ten temat. Oczywiście mam też pomysł na jeszcze jedną serię, ale to yy, wkrótce. Jeszcze jedna gierka yy, poza Gothiciem. <clears throat> mam, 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 co, mam to w głowie. Doyle. Wiesz coś o budowli znajdującej się daleko za twoimi plecami? Mówisz o naszej chacie? Pewnie, że nie. Już nie wiem, o co ci chodzi. Jedyne co wiem o tej rzeczy, to jest, że bardzo stara, gdy się tu osiedliliśmy na tę rundę. To może być teleport. No ale jeśli wątpię, żeby działał, wszystko jest nieźle rozwalone. Możesz mi dać ten teleport? Nie pomogłeś mi wtedy, gdy prosiłem, więc nie jestem ci winien, chyba że chcę za niego sto bryłek rudy. Nie chcesz, nie kupuj, moja sam sto bryłek rudy. Jaką, jaką pomoc, gościu? Jak leci? Nieźle, cisza, ostatnio nikt nie zagląda. Możesz nauczyć mnie wal- lepiej walczyć bronią dwuręczną? W szkole tylko i wyłącznie ludzi Quentina nie ma, dlatego nie ma nic za darmo. Wspomniałeś coś o jakiejś robocie. A tak, potrzebuję rzutu dzioba, który naprawi palisadę. Oczywiście dostaniesz trochę rudy. Wchodzisz w to? Jasne. To świetnie, będę ci bardzo wdzięczny. Tylko uważaj na zwierzaki z lasu. Dobra, weź ten młotek. Okej, czyli trzeba naprawić palisadę i za to prawdopodobnie dostaniemy runę teleportacji do obozu yy, bandytów Quentina, nie? Naprawiono fragment palisady. Okej, no to stukamy. Fajnie, ja się cieszę <clears throat> ogólnie z rozbudowy yy, ten yy, obozu bandytów, bo w Gothicu jest tak dużo takich miejsc, które są niezagospodarowane, bądź są zagospodarowane źle. I jakby potrzebują takiego rozwinięcia fabularnego. To jest fajne, to jest fajne. E, jest też pewnie dużo obozów, które, które jakby no <laughs> nie istnieją w ogóle prawie, nie?
Eee, a, a wydaje mi się, że spokojnie mogłyby istnieć. Więc fajnie, że ja naprawdę lubię to, jak właśnie community moderskie mm, daje tej grze drugą, drugą młodość tak naprawdę, nie? Drugą młodość i dzięki temu, no, jest, jest to coś. Jest to coś. Siema, Wiktor. Kim jesteś? Mam na imię Wiktor, szczerze mówić trochę, przepraszam, mówi trochę się jak więc zresztą. Nie masz nic ciekawego do roboty. Rabowanie ludzi ze starego obozu już nie sprawia mi przyjemności jak kiedyś, więc czego szukasz? Mistyki i objawienia. Więc może iść do sekty na bagnach, chyba że zapach cię, bagien cię odrzuca. Nie lubię tej bandy łysych kretynów śniący, to tylko ich fantazja i efekt palenia zielska. Ja szukam czegoś prawdziwego, chłopcze. Mianowicie, dowiem się tego, prędzej czy później znajdę to, czego szukam, a mam już odpowiedni trop. Jaki trop? To tajemnica, spada już.
Wszystko.
No, to brzmi jak jakaś zagadka z Wyspy Mgieł. Tak troszkę, nie? Gdzie jest Doyle? Gdzie Doyle poszedł? Mamy portal. Tutaj mamy jakieś takie przejście. Hmm. No to chodźmy do Quentina, żeby dać mu sakiewkę z rudą. Tu jest Doyle. Nowa lokacja szybkiej podróży, obóz bandytów, fajnie. A nie naprawiłem jeszcze palisady, dobra. Dilion, band... Dobra, to ja się wrócę naprawić tą palisadę, żeby sobie ogarnąć tego questa. Tak z ciekawości, zobaczmy, jakie idą nam obrażenia w goblinów wojowników. Zobaczmy. To jest Goblin Berserk. A, aha. Znaczy, okej, wystraszyłem się trochę tą nazwą, ale do zrobienia. Możemy to wyczyścić, żeby już sobie expa zgarnąć, nie? Plus brońki, które oni mają na sprzedaż, nie? Może uda nam się zlurować pojedynczo. O, idzie. No. A, bo dobra. Wiecie co, to jest raczej lokacja, nie no tutaj nie ma... Mógłbym to przeforsować, mógłbym, ale... Ja od tyłu też muszę naprawić tę palisadę, bo nie widzę już nigdzie tych deseczek takich. Huh. Mam tylko komunikat, że naprawiono fragment palisady. Nie ma żadnego okna dialogowego, żeby kliknąć w nie. Tylko jest, że naprawiono fragment. Interesujące, bo tutaj nie widzę, żeby było coś. To wygląda jak cała palisada, nie? No chyba, że jeszcze jest gdzieś. Proszę, tutaj jest jakaś jaskinia przy wejściu. Słyszę gobliny. O, ciekawe. Te kamienie wyglądają jak golem, nie? Tak trochę. Ilo, ciekawe, interesujące. Dużo goblinów słyszałem na górze albo tutaj. O, tu jest wyjście na górę i dużo rudy żelaza. Interesujące. No, nie bez powodu słyszałem dużo goblinów. Bo tu są. Ale bez większego problemu. Czarne gobliny nie stanowią problemu. Ojeju. Ale się zbugował. Nieszczęśliwie. Aha, wytrychy mi się skończyły. Uuu, lala, wytrychy mi się skończyły. Niedobrze. Niedobrze, bardzo niedobrze. Dobra, chodźmy do tego Quentina, bo tak latam, latam. Może Quentin będzie dla nas miał coś ciekawszego do roboty niż naprawienie palisady, nie? No ojeju.
O, u Doyle'a tam się pojawiło. Skończyłem robotę. To świetnie, dobrze się spisałeś. Masz tu wynagrodzenie.
Wszystko w porządku.
Dawaj już ten teleport. No a gdzie jest ruda? Aha, nie mam rudy, no dobra. W sumie teleportu nie potrzebuję tak naprawdę, nie? Bo mam jakby szybką podróż. Okej. Okay. Rocky, Balboa, Bandyto, Smith, Will Smith, Kerew. Wszystko wam kupuję, jeżeli pozwolicie. A tę sakiewkę też mogę? Nie mogę. No i jest i Quentin.
Witaj.
Witaj. Przysyła mnie Drax. Co? Drax przyjął kogoś nowego bez mojej wiedzy? Powiedział, że zasługuje na wasze zaufanie, kazał mi się zgłosić po rynsztunek, jestem gotowy do pracy. Nie mógł mnie tu przyprowadzić od razu, w końcu wasz obóz jest ukryty. Kazał ci coś przekazać? Cóż, wydarzyło się kilka interesujących sytuacji. Mów, wszystko może mieć znaczenie. Strażnikom prawie udało się ustalić położenie waszego obozu, niejaki Trip sporządził notatkę na ten temat. Na jej podstawie kopacz Graham rozrysował potencjalną mapę, która trafiła w ręce strażników z placu wymian, chcieli ją wykorzystać do planowania obrony. Zdobyłem obydwa te dokumenty, są teraz w rękach Draxa. Jeden z waszych ludzi, niejaki Skaza, miał poważne problemy w starym obozie, tam właściciele nie chcieli go wygryźć, dzięki mojej drobnej pomocy stali się nieszkodliwi. W zamian otrzymałem od Skazy raport, strażnicy świątyni pomagają ludziom Gomeza zabijać pełzacze w starej kopalni. Szukają tam czegoś związanego z ich chorą religią. Josh nie żyje, Jan dowiedział się o jego machlojkach i kazał go zabić. Zanim go pojmali, udało mi się odnaleźć rudę, którą zdobył do tej pory. Jest tego czterysta pięćdziesiąt bryk rudy, byłoby więcej, ale niejaki pewien kopacz wszedł w posiadanie tej sakwy i wykorzystał część rudy. Gość już gryzie piach, oto sakiewka. Dość, wystarczy, jestem pod ogromnym wrażeniem. Drax podjął dobrą decyzję, daj mi chwilę pomyśleć, musimy odpo- podjąć odpowiednie działania. Masz dla mnie jakieś specjalne zadanie? Jest coś takiego. Co mam zrobić? Magnaci są w posiadaniu kilku pierścieni, ponoć te pierścienie mają magiczną moc. Ale nie chodzi, yy, ale mnie nie obchodzi to, wiem, że są bardzo cenne. Ci dzieci starego obozu sporo nam za nie zapłacą. Mam ukraść pierścienie i przyjść do ciebie? Tak, pogadaj z Miguelem, to nasz człowiek w obozie, znajdziesz go na targowisku. Gość na stary obóz jak własną kieszeń. Dobrze, postaram się przynieść te pierścienie jak najszybciej.
Witaj.
Czy dostanę broń i pancerz? Tak, proszę o to one. To jedyna broń, jaką ci fundujemy, na lepszy oręż będziemy musiał sobie sam zapamiętać, że czasem musisz go zmieniać. Dzięki, nie zapomnę na pewno. Masz dla mnie jeszcze jakieś zadanie? Wiesz przecież, że zawsze coś się znajdzie. <clears throat> Ostatnio wysłaliśmy kilku bandytów po dostawę z nowego obozu, jednak do dziś po nie nie wrócili. Przypuszczam, że schowali się w jakiejś kopalni z towarem i nie myślą wracać. Znajdź ich i przynieś stal, którą nieśli. Było tego z trzydzieści prętów. O, tutaj mamy znalazłem stal. Znalazłem stal. Było tak, jak myślałeś. Ukryj się w jaskini przy nowym obozie, a stal zamknęli w skrzyni. Daj mi tę stal. Dobra robota. Co mam teraz robić? E, chyba będziemy musieli pomyśleć nad tym bractwem. Ta sprawa jest niepokojąca, ale zanim porządnie weźmiemy się do roboty, to popracujesz trochę tutaj. Powiedzieli, że strażnicy z placu wymian chcieli wykorzystać mapę od Grahama do zaplanowania obrony. Dobrze, zobaczymy, jak im poszło. Idź do Doyle'a, raz pójdziecie razem na plac wymian i poderwujecie ludzi Gomeza, rabując, przeglądając skrzynię i zważając na wszelkie dokumenty, jakie w nich znajdziesz. Jeśli coś znajdziesz, przynieś do mnie. Zapamiętasz? Jasne. Okej.
Może mnie czegoś nauczyć. Broni walki jednoręczną. Potrzebuję lepszego pancerza, nie zasłużyłem. Okej, czyli atakujemy. E, atakujemy plac wymian teraz, ale ja sobie jeszcze podpieram tutaj questy i pogadam z ludźmi. Nie będę was tym wszystkim y, też tym czytaniem tego. Jak będzie coś ważne, to oczywiście wam powiem. Oczywiście, jeżeli questy jakieś będą, będę wykonywał, to wam pokażę po prostu w dzienniku i, i, i ten, no bo to jest jednak takie gadanie, nie?
Witaj.
Tutaj u Kerefa dostaliśmy questa, że y, nie może spać, bo jego nie ma głowy do niczego, bo jego brat umarł i ktoś rozkopuje mu y, grób jego brata. A ja tam byłem i znalazłem fragment miecza. Faktycznie z tobą źle. Jest całkiem duży, nie wiem jak mogłeś go nie zauważyć. Pokaż mi to, mam podobny fragment, może nawet do siebie pasuje. Też go znalazłem przy sobie, przy grobie. Co to może znaczyć? Ktoś widocznie niszczy grób przy użyciu swojej broni. To jakiś kretyn po uderzeniu w kamień ostrze musiało pęknąć. Idź do Puna i zapytaj, czy yy, pamięta komuś podał taki miecz, może to być jakaś wskazówka. Pun to jest kowal <clears throat> tutejszy, który sam zbudował swoją kuźnię. Pamiętasz może taki miecz? Pamiętam, skąd to masz? Znalazłem, interesuje mnie właściciel tego miecza. Robiłem taki miecz yy, o takim ostrzu dla Jensa. Nie wiesz, że go zniszczył. Zawsze szanował mą pracę. Czyli Jens nam niszczy grób prawdopodobnie. Siema Jens. Czym się zajmujesz? Jens jest kupcem. Yy, ile chcesz za ten pancerz? siedemset pięćdziesiąt skórzany strój. Opowiedz mi o swojej pracy. A do Kerefa pewnie muszę iść. A nie jest kupcem, tylko sprzedaje ten strój. No dobra. Ja potrzebuję kupca. Rocky Balboa. Ale ma twarz.
Witaj.
Był marynarzem.
Witaj.
Dobrze, wracamy do Kerefa. Gadałem z Punem. Coś wiesz? Sprzedał ten miecz Jensowi. Wiedziałem, ten sukin zawsze mi wadził, najwidoczniej on też to jest zabójcą. W jakim w ogóle jak w ogóle zginął twój brat? Czy to ważne, to ta gnida zabiła Ryana. I spytaj, czy ma jakieś wytłumaczenie. Siema Jens, masz jakieś wytłumaczenie na śmierć brata tego chłopa? Znalazłem fragmenty twojego miecza, były w pobliżu grobu Kerefa. Ktoś regularnie go rozkopuje, wiesz co to znaczy? Że co? Niby po co miałem rozkopywać grób? Dobrze, sobie, pokaż mi te kawałki. Fakt, że kupiłem taką broń u Puna, jednak została mi skradziona w przeddzieniu śmierci Ryana. Keref próbuje posądzić mnie o zabójstwo, wie, że jak nie przedstawię jakichś dowodów na swoją broń, to bandyci mnie zabiją. Zabiją? Takie tu panują zasady, śmierć za śmierć. Gdyby mordowanie było bezkarne, Quentin nigdy nie zapanował za tą zgrają. Musisz mi pomóc, inaczej zostanę posądzony o coś, czego nie zrobiłem. Jak oczyścić cię z zarzutów? Musisz zadać, yy, zbadać okoliczności śmierci Ryana. Z tego co wiem, znaleziono go przed obozem. Mniej więcej w miejscu, w którym wykonał mu grób, zapytaj Doyle'a, czy czegoś nie widział. Może docenisz jakąś wskazówkę, najlepiej nie mówić Skertowi, bo to podła gnida będzie chciała nie doprowadzić do końca jakby śledztwa. Dillon.
Wszystko w
Mogę coś dla ciebie zrobić? Hmm, a wiesz, że tak? O co chodzi? Potrzebuję tuzin smażonego mięsa, tuzin chleba, specjalnego z ryb w dżungli i grzane winko.
Mogę się to załatwić, ale oczywiście nie będziemy musiał to zapłacić. No i taką postawę rozumiem. A skąd mam wziąć grzane wino i specjalnego skręta? Grzane wino od Silasa, a skręta kupisz u Fortuna w sekcie. Okej, czyli tutaj mamy zachcianki Dillona. Do ogarnięcia. Okej, chodźmy do Doyle'a, bo do Doyle'a mamy dwie sprawy. Sprawy z zabójstwem i sprawy z ataku na plac wymian. Chciałbym zapytać o śmierć Ryana. Nic mi o tym nie wiem. A może na coś widziałeś? Gref oskarża o to zabójstwo Jensa. Widziałeś go może tego dnia? O ile wiele pamiętam, Jens nie wychodził wtedy z obozu, nawet w wychodku nie był. Za Ryanem wychodził tylko Radford i Drax. Nigdy nie zwróciłem na to uwagi. Jens jest czysty, dzięki. Dobra, szykuje się robota.
Wszystko w...
Mamy napaść na plac wymian. A tak, słyszałem, Quentin mówił ci o dokumentach, coś tam wspominał. Trzeba zwracać na nie uwagę i przeszukać skrzynię. Pomagają nam e, zorganizować kolejny napad. Następnym razem tylko dwa, ale teraz powinno być ich więcej. Wyruszamy wieczorem. Okej, wyruszamy wieczorem. Dawaj, dawaj, dawaj. Fajny questior. Mi się takie questy podobają, takie proste, nie? Już pora, chodźmy. Dobrze, podążaj za mną. Szybka podróż. Okej, jesteśmy tutaj, dobra. Fajna opcja.
Wszystko w...
Uważaj na kuszników i przygotuj broń. Zaskoczymy ich. Siemano, nie buongiorno. Dobra. Strażnicy leżą, trzeba ich polutować. On ich dobija, ja ich nie będę dobijał. Ale jak on chce, to proszę bardzo. Tego też dobiję? Tak. Ja go dobiję. Ja nie będę tego robił. Bronność wzgórza dostaliśmy. To trzeba przeszukiwać wszystkie skrzynie, jakie widzimy, nie? No tutaj y, Orego i jego chłopa, kolegę. Ale Ory jest tanki. Tankowny sukinsyn. Oła! Pomocy, Doyle.
Żartowałem, wariacie, żartowałem, nie?
Schowaj broń!
Dobra, dobijam ich. Znaczy ja ich nie dobijam. Brama. No dobra, dobiję ich, bo oni wstaną i będą nas atakować.
Eee, należało mu się.
Brama dostaliśmy jeszcze. Ma być zamknięta codziennie, o trzy minuty zwiększy to obronność, nie zasypiać na warcie. Pewnego dnia możecie się nie obudzić. Okej. Niech sobie Doyle agro zgarnie. Jak on ich sieka, ty! Potem... Sorry. Oj, Spark jest na czerwono. Ciekawe. Dobra, gościu, oddawaj jabłko i... i moje szynki, które ci przynosiłem. I kwatermistrz. Po zabawie, wracamy, zanim ktoś się tu zjawi. Zabieraj co możesz i chodź. Dobra, trzeba jeszcze y, przeszukać wszystko, nie? Kwatermistrz. No to tylko zrobione przy Sparku. Okej. Czy coś tu jeszcze było? Chyba nie. Chyba nie, dobra, wracamy. Czy co ja mam zrobić? Donieść... Mam zabrać wszystkie łupy i dokumenty, po czym wrócić do obozu, donieść wszystkiemu Quentinowi. Okej. Okej. Ale mi się tak kojarzy, że tutaj jeszcze był chłop, nie? W tym miejscu przecież był chłop. Hmm. Ciekawe, nie ma go tu.
Będę potrzebował klucza.
Ciekawe. O, tu jest. Okej. Jestem sam sobie, jestem sam na siebie zdany, więc muszę uważać. No właśnie.
Nigdy.
Oni sporo siekają, ale dobra, do zrobienia, do zrobienia, do zrobienia, do zrobienia.
Okej, tego strażnika położyliśmy. Ale nie ma nic, nie ma klucza. O, ciekawe. No ale też go położyliśmy, nie? No bo ja pamiętam, że on tutaj był, no to trzeba go położyć, nie?
Będę potrzebował klucza.
O, niestety tutaj nie mam kluczyka. Chyba że klucz gdzieś tutaj leży. Dobra, wracamy do Quentina w takim razie. Siema, Quentin.
Witaj.
Byliśmy z Doylem na placu wymian. To świetnie jak poszło znaleźć dokumenty. Tak, wiecie co mam teraz robić. Wysłałem już jednego z naszych do bractwa jako szpiega. Powinien wkrótce wrócić. Tymczasem dla ciebie jeszcze jedno zadanie. Co tym razem? Podobno Gomez wysłał jakiś transport do starej kopalni. Myślę, że dobra okazja na atak. Rocky zajmie się tą akcją, idź do niego i powiedz, że kazałem mu pomóc. Okej, siema Rocky. To tutaj już jesteśmy.
Witaj.
Podobno szykuje się napad. Pora się przyzwyczaić, to będzie coś małego, bardziej dyskretnego. Dobra, do rzeczy, mamy zaatakować transport towarów do starej kopalni. Jan od czasu do czasu wysyła listę potrzebnych rzeczy w kopalni. Wszystko, co, o co prosi, trafia do kopalni. Następna dostawa ma być wyjątkowo obfita. To szansa dla nas, o której zaczynamy. Przyjdź tutaj w południe. Konwój ruszy za kilka minut wcześniej, nie będziemy musieli czekać. Dobra, wkrótce się pojawię. Poczekaj do południa. Podobno szykuje się napad. Bezimienny tak powiedział. Już czas. Przygotuj broń i chodź za mną. Ja się wyleczę tylko na szybko. Dobra, żeby mamy atak? Jesteśmy. E, zobacz, stoją tam, pewnie boją się wilków. Przypuszczam, że się naradzają. Co mamy teraz zrobić? Jak to co? Na nich! Rocky dołącza do grupy. Dobra, no to na nich! Za bandytów! A gdzie oni stoją? A tu! Za bandytów! Eskorta. Lmao. Bo załatwimy kusznika. Tu dobicie. Strażnik konwoj, bryłka rudy, jabłko.
Szlag by cię! Nie masz ani krztyny rudy!
Stał.
Nawet nie zdążysz tego. Należało się mu!
No i co teraz?
Witaj.
Nie. Nie wiem, czy tych kopaczy nie trzeba było dobić. Oni coś szybko biegają, to chyba nie. Wstał!
Tego pożałować, gnido.
Hej, kolego.
Należało się mu! No już!
A tak, to są tragarze, trzeba ich dziabnąć. Trzeba ich trafić. Ale nie uciekaj, gościu. No to trochę potrwa, co?
No nie wracają do tego miejsca, ale uciekają, jak tylko mnie zobaczą. Dobra. Podetniemy jednemu drogę ucieczki. Znaczy do kopalni. Drugi jak spierdziela.
Szlag by cię! Nie...
O! Strażnicy go biją. Hm. Dzięki! W takim razie tu jeszcze jeden powinien być.
Szlag by cię! Nie masz ani krztyny rudy!
Szlag by go nie ma ani krztyny rudy. Siema Roki. Bo to w takim razie jeszcze jeden powinien być, nie? Bo trzech ich było. O, jest.
Należało się mu!
Trafiłem. Udało się.
No już!
Świetna robota, chłopcze. Zabierz wszystko i wracamy. Co? Pora wracać do Quentina. Dobra. Pora też po tym questie zakończyć ten odcinek. Quentin.
Witaj.
Witaj. Zaatakowaliśmy konwój. Świetnie, rozumiem, że wam się udało. Zajmę się ekwipunkiem przez tego i oddam Martinowi. Co z bractwem? Dobrze, że mi przypomniałeś. Szpieg powrócił. Iberion szuka kogoś, kto znajdzie na niego jakiś stary artefakt. Poszukaj najemników, ponieważ nikt z bractwa nie dał rady. Wystawili chyba jakiegoś nowicjusza Nuras czy jakiś tam. Ale do rzeczy, za odnalezienie kamienia daje tysiąc bryłek rudy. To bardzo dużo. Idź do bractwa i przyjmij tę robotę. Przy okazji będziesz mógł sam powęszyć. Jeśli odnajdziesz kamień i dostaniesz nagrodę, to podzielimy się rudą. Okej, czyli mamy rozpoczęcie po prostu... Yy, rozpoczęcie po prostu rozdziału drugiego. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Ja byłem Muugi, wy byliście wy i widzimy się w następnym odcinku. Zagrajmy w Gothic edycja rozszerzona plus. Cześć!